Jedna z czterech zimujących uszatek na tym zimowisku to od lat, a w tym roku najmniej ze wszystkich lat. Nie wiem, czego jest to przyczyną. Czy między innymi moja ingerencja, pobyt tutaj, czy jakieś inne przeszkody, a może też tutaj obecność ludzi, chociaż to im środek osiedla, to im od lat nie przeszkadza. Przynajmniej od czterech. Od 4 lat znam to zimowisko. To jedna z tych czterech uszatek. Bardzo mało w tym roku, aż mi przykro. A zazwyczaj no, było ich dużo więcej. W zeszłym roku 18, było też 30. Szkoda, że taki wielki spadek. 4. Ta jest samotna. Zazwyczaj na tym drzewie siedziało przynajmniej 4, a w tej chwili samotna. Natomiast na sąsiednich drzewach zaledwie 3, czyli razem 4. Jest tutaj też jedno drzewo wierzba, bo one na wierzbach siedzą, mimo że w pobliżu są i świerki. No i tylko te wybierają. Jest też taka potężna wierzba, dużo potężniejsza niż te. I nigdy nie widziałem przez te 4 lata sów, które by siedziały właśnie na tej wierzbie. Nie wiem, czym to jest spowodowane. Może jakieś indywidualne wybory, sowie wybory. W każdym razie uszatek tam nie ma. Są tutaj, to akurat nie śpi, tylko patrzy na mnie. A za 3 godziny ruszy na łowy. Teraz ma 16 godzin na to, żeby coś znaleźć, złapać w trawie i po prostu wzmocnić i przeżyć, wzmocnić się i przeżyć tą zimę i przygotować się do przyszłego sezonu lęgowego. To jest sówka, która odzywa się takim charakterystycznym dosyć głosem u, u, u. Podobny głos ma dudek. Też właściwie jest to takie przeciągłe u, u, u. Młode się trochę inaczej odzywają, no i gnieżdżą się na gniazdach starych wron na przykład. Ja najczęściej albo znajdowałem je w gnieździe, które wybudowała wrona, a wcześniej używała pustułka, ale sowa uszata też z niej korzystała. Także takie to są, jak jest dużo wron, to i dużo, dużo, dużo miejsc do zakładania lęgów. Kiedyś wrony zwalczano, podkładając jajka wypełnione fosforem. To oczywiście zabijało całą paletę różnych gatunków zwierząt. A były takie czasy jeszcze chyba w latach 70. Niektórzy to stosowali dosyć długo.
przyzwyczajeni do tych metod, więc zabijali przy okazji nie tylko wrony, ale też inne gatunki zwierząt. Wobec tego no, naprawdę było mało tych miejsc do gniazdowania, między innymi dla tych gatunków, które wykorzystują budowlę na przykład wronie do tego, żeby wyprowadzić swoje młode. A pustułka i uszatka, którą tutaj widzicie, do tych gatunków należą.